Trudno tak szybko po meczu zebrać myśli, po takim meczu, w którym po raz kolejny o jego przebiegu, mam tu na myśli mecze u siebie, decyduje zdecydowanie pierwszy fragment meczu, szczególnie pierwsza połowa, w której bardzo łatwo tracimy bramki i później bardzo trudno jest jakby wyciągnąć ten wynik na wynik korzystny. Ja sobie zdaję sprawę i wszyscy zawodnicy zdają sobie sprawę z tego, że powinniśmy tutaj punktować, zdobywać punkty, prezentować dobrą grę. No ale czasami tak jest, ale w naszym przypadku, jak się okazuje we wszystkich trzech meczach, zanim się do tego zabierzemy, mamy już po swojej stronie straty. Tak było też i dzisiaj. I mimo tego, że mecz był w drugiej połowie zdecydowanie pod naszą dyktando i były możliwości, żeby ten remis chociaż uratować w tym spotkaniu, no nie strzeliliśmy bramki. W związku z tym no, kolejny mecz u siebie, już trzeci, bez zdobyczy punktowych, co absolutnie nas, jak powiem, plasuje w samym dole tabeli i jeśli chodzi o nastroje, no nie jest to optymalne. To, co się dzieje w tej chwili wokół nas, w drużynie, no trudno jest się z tym pogodzić, ale ja jestem przekonany, że przez ten etap musimy przejść i jak to się zawsze w takiej sytuacji mówi najczęściej, no kolejny mecz jest okazją do tego, żeby podreperować punkty, podreperować swój wizerunek i przede wszystkim poprawić grę. Ustrzec się tak wielu prostych błędów, nie popełniać ich i z tego bierze się wynik sportowy. Także tyle.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania? Maćku?
Maciej Lisowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Co się dzieje ze Stalą Rzeszów na własnym stadionie? Bo naprawdę takie błędy popełniacie, a później nawet grając drugą połowę w ataku pozycyjnym, tak naprawdę poza jedną sytuacją Sadłochy no nie stwarzacie sytuacji. Do 30 metra wyglądało to nieźle, ale w polu karnym Arki no już brakowało czegoś.
No to wynika...
Ma pan receptę na to, co tu można zmienić?
Podstawową receptą my nie staniemy się z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc drużyna, która potrafi grać w ataku pozycyjnym przeciw drużynom, które bronią się głęboko, czekają tylko na błąd i kontratak. Kwestia leży w tym takim balansie między atakiem i obroną, a jeśli chodzi o sam scenariusz meczu, no to po prostu nie należy tracić bramek w tak prosty sposób. Mamy z tym problemy z koncentracją, ze współdziałaniem, ze złymi wyborami, z brakiem asekuracji, no wiele rzeczy. Natomiast tak jak powiedziałem, w dzisiejszym meczu dało się zauważyć tą chęć która w paru momentach jakby spowodowała zbyt duża chęć atakowania, chęć zdobycia bramki, chęć odrobienia bramki. Było za dużo nerwowości. A wynika to właśnie z tego, że tracimy jako pierwsi bramkę i chcemy, brakuje nam trochę cierpliwości, takiego boiskowego wyrachowania. No trudno w tym momencie o to przy takim naszym nowym zespole jeszcze wiele takich momentów nie funkcjonuje. Stąd tak wyglądają te mecze i bardzo trudno w ataku pozycyjnym przeciwko zmasowanej obronie stworzyć klarowne sytuacje. Niemniej próbowaliśmy uderzeń z dalszej odległości, próbowaliśmy dośrodkowań i krótkich rozegrań stałych fragmentów gry. No brakowało tej skuteczności, bo były momenty, w których można było trochę lepiej się zachować i pewnie z tych sytuacji takich jak Kacpra byłoby więcej. No brakowało gdzieś tam dobrego zachowania albo chłodnej głowy, albo jakiegoś elementu technicznego. No, w końcówce też dało się odczuć zdecydowanie wysoka temperatura, która wprawdzie przeszkadzała obu zespołom. Niemniej dla drużyny, która atakuje, która stara się narzucić swój rytm gry, no jest zdecydowanie trudniej. No i później trudniej jest też z powrotami, jeżeli coś się dzieje i przeciwnik wyprowadza kontratak. Także tak bym zinterpretował ten scenariusz, jaki tutaj na razie kreślimy przed własną publicznością.
A czy pan, panie Marku, nie czuje się trochę wsadzony na minę? Bo tak co 3 dni pan się musi tłumaczyć z tego, co tutaj się dzieje w Stali Rzeszów, a tak naprawdę można powiedzieć, że winnym tego wszystkiego jest dyrektor sportowy, który, jak się dowiaduję, ma zakaz wypowiedzi. Także
A przepraszam, skąd taka informacja, że ma zakaz wypowiedzi?
informację dostałem od Sebastiana Krzypoty, że jest zakaz wypowiedzi.
To sprostuję, bo to nie jest zakaz wypowiedzi, tylko czekamy na zamknięcie okienka. Wtedy dyrektor sportowy podsumuje okienko transferowe.
A czy będzie mógł udzielić wywiadu innej stacji niż Stal TV?
To zadzwonimy i dzwonimy się po zamknięciu okienka transferowego.
Dobrze, ale ja odpowiem na to pytanie. Ja absolutnie się nie czuję wsadzony na konia. Ja świadomie podszedłem tutaj do tej pracy, świadomie wiem, jakie stoi przede mną zadanie. Spodziewałem się absolutnie, że nie będzie łatwo. To trudno, absolutnie, biorąc pod uwagę to, co się zdarzyło w poprzednim sezonie. To naprawdę wywarło duże, duże wrażenie na środowisku i klubowym, i piłkarskim, i kibicowskim w Rzeszowie, w okolicach. Stal była bardzo blisko awansu do Ekstraklasy, w związku z tym no, naturalnym takim podejściem do tematu w następnym sezonie jest to, że to będzie kontynuowane i że to będzie już ten sezon.
Ja powiedziałem na pierwszej, drugiej konferencji <clears throat> przed sezonem, że próbowałem to jakby tłumaczyć, że Stal cały czas jest w rozgrywkach pierwszej ligi, a zespoły z tej ligi walczą o awans do Ekstraklasy. 6 zespołów ma zdecydowanie szansę. Początek dla nas na pewno nie zalicza nas do tej grupy. Ja się nie czuję, powtarzam, wsadzony na minę. Ja się czuję odpowiedzialny za to, co się dzieje, odpowiedzialny za tych wszystkich piłkarzy, których mam do dyspozycji i zdawałem sobie sprawę, że nie będzie łatwo, jeżeli chodzi o punkty, jeżeli chodzi o pracę, o sytuację, która się może pojawić. Także ja jestem członkiem klubu, odpowiadam w tej chwili za zespół, za wyniki, natomiast tutaj tego typu określeń nie biorę pod uwagę.
I jeszcze pytanie o napastnika, bo gdzieś tam w przestrzeni medialnej kręci się nazwisko Damiana Warchoła. Czy to jest ten wymarzony napastnik, czy coś może pan powiedzieć, że może dojdzie do takiego ruchu, czy nie ma w ogóle tematu?
Od pierwszej konferencji mówimy, ja przynajmniej mówię, że szukamy napastnika i to ten proces cały czas trwa. Ja mam nadzieję, że w tym tygodniu coś na ten temat konkretnego już będziemy mogli przekazać do informacji. No, potrzebujemy tego typu wzmocnień i nad tym pracujemy. Natomiast, tak jak powiedziałem przed chwilą, ja to odpowiadam w tej chwili przede wszystkim za tą grupę, którą mam do dyspozycji, za chłopaków, którzy pojawiają się nowi w kadrze pierwszego zespołu, debiutują. A wiadomo, że to bezpośrednio nie przeniesie się na wynik sportowy czy na jakość z piłkarskiego widowiska na poziomie czołówki pierwszej ligi. Także potrzeba takiej trochę pokory, potrzeba być przygotowanym na to, że będzie się działo wiele rzeczy, które nie przynoszą takiego naturalnego, jakby to powiedzieć, pozytywnego impulsu. Bo potrzeba w takiej pracy od czasu do czasu zobaczyć jakiś trochę mocniejszy sygnał, że idzie wszystko ok, a szczególnie no, wynik sportowy jest tutaj kluczem. I te punkty oczywiście działają bardzo inspirująco na wszystkich, a przede wszystkim na piłkarzy. Także no, pracujemy dalej, jak mówię, no, następny mecz okazja do zdobycia kolejnych punktów i tak na to trzeba patrzeć dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera?
Jeszcze mam pytanie. Rozważa
Tomek, mikrofon.
Tomek z Zębiny. Rozważa pan, ma pan taki pomysł, żeby coś zmienić z ustawieniem, bo jakoś tak patrzyłem sobie na tych bocznych obrońców. Okej, pobiegali sobie do przodu, trochę narobili tam wiatru. Jakoś tak się mijać dają zaskakująco łatwo niekiedy. No, kiwani, wyprzedzani, stamtąd stać, zrobił się tam jeden gol też z takiego chyba pechowo, tak zawsze tak No, moment zawahania, to nie było kiwania, moment zawahania.
To jest
Może zmiana ustawienia, coś, nie wiem, jakie pan ma tam zapatrywania.
nie no, cały czas pracujemy przede wszystkim na to, żeby tą grupę skonsolidować, żeby była jakaś stabilizacja. No jakieś tam elementy tej stabilizacji się pojawiają. No chociażby w defensywie graliśmy drugi czy trzeci mecz z kolei w tym samym zestawieniu. Ale grają tam młodzi zawodnicy, tak jak pan powiedział. No niby robią wiatr, ale jak co do czego, no to brakuje im tej jakości defensywnej. No tak było w dzisiejszym meczu również i ja się z tym zgadzam, ale tutaj jest właśnie ten cały pies pogrzebany, żeby złapać ten odpowiedni balans, jeśli chodzi o swoją odpowiedzialność na boisku, o to, co się w danym momencie robi i jak się zachowuje. Młodym zawodnikom i takim mniej ogranym, doświadczonym no tego brakuje. Oni się za bardzo angażują jakby w jeden element czy w jeden moment i później to przejście do drugiej fazy gry zupełnie brakuje im na to czasu albo czasami nawet sił.